Pojedźcie do inspektoratu, niektórzy z was byli w tej kaplicy inspektorialnej, przy tym, przy tym posoborowym stoliku, przy którym się cały inspektorat zbiera jak do żarła, jak hieny do, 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 do. I zostały mi drugie, ostatnie rekolekcje, w których uczestniczyłem jako salezjanin z marszałek, yy, zanim przyszedłem tutaj do, do, yy, do Poznania. To był dwa tysiące piętnasty rok, czerwiec, w Tarnowskich Górach. Ksiądz Stasiu Gorczakowski przyjechał tam, przysłany przez inspektora, już się zaczęły te nowe czasy takie związane z tymi wszystkimi sprawami pedofilskimi, jako spec od w zgromadzeniu, który nas ma informować o tym, jakby ci dziecko przyszło, czy chłopiec w spowiedzi, czy ktokolwiek, że tam mu ksiądz brzydkie rzeczy robił, albo no coś by z tych rzeczy zauważył, żeby zadziałać na sposób taki, żeby no właściwego sprawcę właściwie potraktować, a jednocześnie nie cierpiało na tym albo najmniejsze, tak możemy, zgromadzenie. W każdym razie, jak nam przedstawiał te przepisy prawne jakieś tam, którymi mamy po, pod które podlegamy i, i mamy je zachowywać, to, to wyglądał taki, no on bardzo źle wyglądał, taki napuchnięty, oczy smutne, rozbiegane, zazwyczaj nie patrzył w oczy. No, robił wrażenie takiego zastraszonego, zastraszonego, litość brała po prostu, litość brała. W, każ- w każdym razie mówił nam te wszystkie tam procedury, ani raz zasadniczo na nas nie popatrzył. Nieustannie na ten sposób jakoś wzrok, tak? Ja na to patrzyłem i na, na bracie nas tam było ilu, iluś nastu na tych rekolekcjach. We mnie się rodziło pytanie, a księże Stanisławie, ksiądz wreszcie nam powie te wszystkie procedury i tak dalej o pedofilii. Kogo to dotyczy w naszym zgromadzeniu? No bo tak ksiądz nas szkoli, no to byśmy tak wiedzieli. Więc po co tu czcigodnym wiernym to prawie? No ja za chwilę mam sześćdziesiąt lat. On miał w wieku mojej siostry, już do ziemi poszedł. W wieku mojego taty, sześćdziesiąt pięć lat. Trochę wcześniej. Nie zabity, nie zamordowany. Trudności inspektorii go przy, przybiły. Tak. Które? Tuszowanie afer. Wiedzieć tyle, ale móc powiedzieć tyle, chcieć powiedzieć tyle, bo inaczej ksiądz Stasiu by podzielił pewnie los. Musiałby się zbuntować. Musiałby znaleźć siłę w najświętszej ofierze mszy, a nie posoborowej mszyczce. Musiałby znaleźć pomoc od Boga, kiedy sam staje, tak jak kapłan, w najświętszej ofierze mszy świętej, versum Christum, versum Orientum, versum Crucem, do Boga w kościele, a nie pojedźcie do inspektoratu. Niektórzy z was byli w tej kaplicy inspektorialnej, przy tym, przy tym posoborowym stoliku, przy którym się cały inspektorat zbiera jak do żarła, jak hieny do, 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 do.
Schwytany czy, czy, czy z antylopy. Padł na posterunku. Ciekawe, jakie tam mowy pogrzebowe były. Poczciwina, wcale nie taki poczciwina. Wcale nie taki poczciwina. Mnie w dwa tysiące pierwszym roku, nas, Salezjanów, zamiast nazwać Matkowski dopuścił się szwindli oszustw, bo to szło nazwać językiem ewangelicznym, teologii moralnej, a przynajmniej grzechu. Wiedząc o to, oskarżenie tam było na miliony, miliony, miliony złotych. Nasz współbrat dopuścił się niewłaściwości finansowych i prawnych. Pierwsze, co trzeba było robić, to było kryć inspektora. Iluś tam Salezjanów w więzieniu swoje odsiedziało, już chyba w tej chwili nie. Inspektora od razu zwinęli do Rzymu, zasłużonego, znaczy tak, dla mnie zasłużonego, księdza Krasonia, no bo to jakoś tak. I ksiądz Stanisław Gorczakowski o tylu rzeczach wiedział. Był czas za księdza Matkowskiego, że, że, że ileś tam miał telefonów komórkowych, no bo, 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 bo był jak, jak zaszczuty, żeby do niego ludzie nie, nie dzwonili, nie, nie, nie chcieli informacji, o których wiedział i które krył. Zabrał je do grobu, ale przed Bożym Sądem są. Jeżeli był dla nas taki, że tak powiem, właśnie powściągliwy w sprawach pedofilii, to chyba tylko dlatego, że w praktyce wypróbował, że zanim się kto do dziecka dobrał z kapłanów, to najpierw homosiem był. Tendencję miał, której nie powiedział nie, tylko puścił w ruch. Kiedyś, z kimś, nie każdy musiał widzieć, nie każdy musiał wiedzieć, ale prawdopodobnie o to chodziło. Dlatego nam nie potrafił w oczy patrzeć, bo z jednej strony chcieli walczyć z pedofilią, ale z drugiej strony dopuszczali, że gdzieś wśród Salezjanów było miejsce dla homosiów. I ksiądz Stanisław w tym swoje paluszki umaczał, ubrudził. Czy tak było? Nie wiem. Ale nie można współbraci Salezjanów oszukiwać niewłaściwościami finansowymi, prawnymi, bo to nie jest język teologii moralności, to nie jest język Ewangelii, to jest język prawniczych łgarstw. Jeżeli współbrat ksiądz Matkowski na początku potrafił łamać nowicjuszom sumienia, a nie mógł tego robić bezpośrednio, nikt do nowicjatu nie mógł pojechać i wziąć, wziąć dowodów osobistych nowicjuszy. Trzeba było do magistra pójść, magister o tym musiał wiedzieć. Jak magister wiedział, musiał o tym wiedzieć, powinien o tym wiedzieć inspektor. Jeżeli nie wiedział, była poważna przewina. Chciwości. I tylko byli, i tylko byli Salezjanie, którzy, jak ksiądz Reca, jechaliśmy wczoraj też koło kościoła od Zamatkowskiego pieniądze od, od Trzebnicy, taka wioska.
Yy, czy inni mówią, brałeś, inspektor pytał, on, yy, brałeś, czyli od Matyskowskiego brałeś kredyt i nie zdążyłem, księże. Taka była moja zasługa, bo każdy by brał. Zasługę miał mój dyrektor, ksiądz, ksiądz Wąż Piotr, dyrektor z Wronieckiej, który dzięki niemieckiej formacji takiej, tej, takiej, takiej, e, takiej, nie wiem, no takiej mocnej osobowości, mieszkając z Matkowskim w domu, gdzie tam wszyscy mu podawali y, dowody, żeby na nich kredyty brał, to, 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 to się temu sprzeciwił i później jak do inspektora chodził, dlaczego my jako salezjanie mamy cierpieć za jednego Matkowskiego, że chcę robić to, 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 to i nie mogę, bo nie ma pieniędzy, bo płacimy. Pamiętajcie, od czasu afery Matkowskiego, bo to w Polsce do nas te wiadomości nie dochodzą. To dwa tysiące pierwszy rok się zaczęła we wrześniu. W Rzymie przeszła afera, że cały dom generalny Pisa, na Via Pisana musieli sprzedać i przeprowadzić się na, na y, y, miejsce do kościoła blisko dworca Termini, y, kościoła San Gesù w Rzymie, bo, bo, bo tam to trzeba było sprzedać. No, być może nie potrzebowaliśmy takiego domu generalnego, bo to było dokładnie z powodu jakiejś tam afery. Tu w Polsce, no my tu tak żyjemy jak u Pana Boga za piecem. Durne Polaczki. I, I jak jesteś w zgromadzeniu, to nie możesz liczyć, że, że się z pierwszych ust dowiesz, bo, bo tacy ludzie jak ksiądz Stanisław Gorczakowski są od tego, żeby trzymać gębę na kubeł, ale później jest skutek, że wygląda jak półtora nieszczęścia, to się nad nim litują, wujek Heniu będzie mówił prostaczek, a to nie jest prostaczek przed Bogiem. No a potem umierają. Umierają. sześćdziesiąt lat, sześćdziesiąt parę i umierają. I stają na Boży Sąd. W Chocianowie pochowani.